Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Love Sicka Bal Wampirów. Zgadłam, piętnasty odcinek. Nie powiedziałam wam tego, ale tak się zastanawiałam, który już odcinek nagrywam. Sorry za moją skrzypiącą huśtawkę. Myślę, że już wszyscy się z nią zdążyli oswoić, bo ostatnio jest nieodłączną częścią odcinków. E, jakby tak, no jeszcze chwilę pozostanie, dopóki internetu jakby, no nie wznowi mi się pakiet i um, <clears throat> nie odzyskam moich gigabajtów, tak? Uff, nie przedłużam, lecę, bo nie mam dzisiaj zbyt dużo czasu na nagrywki, jest godzina dwudziesta, ja muszę y, iść w miarę wcześnie spać y, i jeszcze zasnąć, y, bo jutro muszę bardzo wcześnie wstać, bo co z tego, że mamy elekcję, y, zaczynamy naukę po prostu od szóstej, ja się śmieję. Oczywiście, że nie od szóstej, ale od szóstej już muszę wstawać i się przygotowywać, a ja potrzebuję bardzo dużo godzin snu, więc no, takie jest moje wytłumaczenie. Mm. Ale się cieszę, bo nagrałam dzisiaj, żeby was nie skłamać, około siedem odcinków. Co prawda są krótkie. Niektóre, maksymalny chyba odcinek trwa dwadzieścia dziewięć minut, więc jest okej. Reszta jest tak około nastu minut, tak do czternastu i ten będzie najdłuższy. Więc dzisiaj w nocy wszystko się ładnie pokompresuje. Rankiem po zaledwie kilku godzinach snu siedzisz w salonie bezmyślnie, wkładając łyżkę rozmiękłych płatków śniadaniowych do ust. Fuj, rozmiękłe są niedobre. Ja czasami robię tak, że wrzucam po jednym, na przykład po dwa, trzy płatki, nie po jednym, po dwa, trzy płatki i nabieram je z łyżkę z mlekiem. I oczywiście, biorąc pod uwagę, jak rzadko, średnio raz na rok tak robię, bo mleko jem bardzo, bardzo, bardzo rzadko, w sensie mleko z płatkami. Płatki, jakkolwiek, no. Boże, to ja jestem faktycznie martwa, ale ty, ale to ty wyglądasz jak żywy trup. Czemu jesteś martwa? Nawet na żarty? Żarty zawsze i wszędzie. Uśmiechasz się leciutko. No proszę, wiedziałam, że uda mi się cię trochę rozweselić. Nie było to zabawne, ale założę się, że w rzeczywistości w codziennym życiu proszę przestań skrzypieć. E, tak bym się zachowała. Jakieś wieści ze szpitala? Coś nowego o tacie? Jeszcze nie. Pojadę tam, jak tylko zaczną się godziny odwiedzin. <clears throat> No to mamy trochę czasu. Przykro mi, że muszę ci zawracać głowę po tym wszystkim, co się stało i po wypadku twojego taty, Sydney, ale mamy pewien problem. <coughs> Tak jakby, sorry za kaszel, mm, przywykłam do tych problemów w Lovesicku. Co za niespodzianka. No dokładnie. Twój amulet został zniszczony, prawda? Kto go zniszczył? No tak, już nie pamiętam, kurde, nagrywałam odcinek kilka dni temu, już nie pamiętam. Ym, to oznacza, że nie pójdę do Karnstein. Jak się z tym czuję? Na jedno czuję ulgę. No właśnie, w pewnym sensie by mi ulżyło, bo skończy się znaczna część problemów um, z niepożądaną personą w Karnstein, do którego chodzą tylko najwyższe kasty. Jeśli tak wygląda sam proces przyjęcia, to jak wyglądałyby całe cztery lata w tym miejscu?
O nie, nie martw się, po prostu potrzebujemy nowego. Zabrałaś mi cały entuzjazm, jaki się we mnie wzbudził. To oznacza, że Love Sick będzie jeszcze gorsza. W sensie ta historia może być tylko gorsza. O, to dobrze. Niedobrze. Ale nie mamy żadnego. Uff, to dobrze. E, o, to niedobrze. Nie, właśnie bardzo dobrze. Ale znamy kogoś, kto ma. Inny kandydat, którego może mm, mm, przekonamy, żeby się podzielił. Nie musi się ze mną dzielić. Ja nie lubię na spółkę niczego. No ale serio, tak poważnie, to ja bardzo nie lubię dzielić się z kimś rzeczami. To znaczy wiadomo, z dzieckiem małym to jakby trzeba być, wykazać się dorosłością i dać mu, nie wiem, większą część, czy coś, podzielić się, bo dzieci to dzieci. Ale dorosły? Mm-mm. Kto? Iwan? Co? Oho, jasne, że nie. Miałam na myśli Oliwię. Kolejna postać. Coś mi świta. Jeżeli chodzi o dwójkę, którą sobie zaspoilerowałam. Ale nie jestem pewna. Oliwię? Kto to? Zaraz. Ta snobka z twojej imprezy? Ta, która chciała mnie wykopać? Tak. Nic nie pamiętam. To po prostu fantastycznie. Pójdzie jak spłatka. No, chyba tak. Owszem, ponieważ to, co najlepsze w Oliwii, to fakt, że nie jest ani czarownicą, ani wampirą, wampirem, a ludźmi da się łatwo... Mm, można ich mani- łatwo przekonać. Chciałaś powiedzieć manipulować. I know, I know it. Oczywiście bez urazy. No, trochę mnie uraziłaś, ale dobra. Zadzwoń do niej, zobaczymy, co powie. Też jestem bardzo ciekawa. Vicky dzwoni do Oliwii, nie mówiąc jej, o co chodzi. Prosiła ją jednak, żeby do niej przyszła. Kiedy przyjeżdża, ty wciąż siedzisz w salonie, obserwując zegar. Zbliżają się godziny odwiedzin w szpitalu. Oliwia wkracza do środka i zamiera na twój widok. <clears throat> Nie mogłaby być inna. O, to ta baba. No tak, strasznie kojarzysz mi się z taką pewną postacią z Cieni Sandfortune. Nie pamiętam jej imienia, ale ona jest tak jakby, nie wiem, ona była zazdrosna o Michaela i ona generalnie y, roznosi na mój temat y, plotki i jest taka do dupy. Ach, a co ty tu robisz? Boże, czy ja wyglądam jak zdechły szczur? Zignoruję. O rany. Vicky szybko interweniuje. Oliwia, moja droga, wezwaliśmy cię tutaj, aby prosić cię o drobną przysługę. Oliwia ostentacyjnie odwraca się, rozmawiając tylko z Vicky. Nieładnie, nieładnie mamusia nie wychowała. Oczywiście, za- zawsze chętnie pomagam przyjaciołom. Co mogę zrobić dla ciebie, Vicky?
Szkoda, że nie wie, że aby zrobić coś dla Wiki, musi zrobić coś dla mnie. <laughs> Wiki podnosi się z krzesła i obniża do Oli i zbliża do Oliwii, patrząc jej prosto w oczy. Pozwól, żeby Sydney użyła twojego amuletu. Słucham? Ona? Nigdy w życiu. Nie podoba mi się to, jaką Wiki przybrała po... po... Nie jesteś w ogóle zaskoczona jej odpowiedzią, ale Wiki najwyraźniej tak. Mruga szybko oczami i rozdziawia szeroko usta. Hm, jak to? Powiedziałam... Yy... Wiemy, co powiedziała. <laughs> Powiedziałaś. <coughs> Sorry, jadłam chipsy przed nagraniem, to był zły pomysł. <coughs> Żeby pożyczyć jej mój amulet. Absolutnie nie. Według mnie taki motłoch z niskiej kasty nie powinien w ogóle pokazywać się w Karnstein. Wszystko wiecie? Wszystko wiecie na temat tego, kim jestem. Oj, sorry, muszę wstać z tego bujaka, bo nie widzę godziny, a jakby no, mój czas jest bardzo, bardzo ograniczony. Mam nadzieję, że w tym miejscu, gdzie siedzę, gdzie siądę, też będę miała internet. <laughs> Ale, ale powiedziałam, żebyś... Hmm, jeszcze czkawka, nie. To dość za... A, czkawka. Dość zabawne patrzeć, jak Wiki ponosi porażkę. Starasz się ukryć śmiech, spoglądając po raz setny w ciągu tej godziny na zegar. Zostało ci jakieś dziesięć minut do wyjścia. Najgorsze minut dziesięć minut w życiu. Oczywiście tak było. Użyłaś też swoich wampirzych metod sterowania umysłem, co, prawdę mówiąc, nie za bardzo mi się podoba. Zaraz, skąd ty... Naprawdę myślisz, że ci powiem? Wyglądam na głupią? Odwołam się do stereotypu, który niekoniecznie musi być prawdziwy i w tym przypadku okazał się nieprawdziwy, że no blondynki nie grzeszą mądrością i inteligencją. No i ta pani to udowodniła, że, że jednak grzeszą. Tak. Olivia ignoruje cię, ale zauważasz, jak pociera kciukiem duży srebrny pierścień na palcu wskazującym. Czy mama nie wspominała czegoś o użyciu pierścienia, aby uchronić się przed zaklęciem utraty pamięci? Pewnie ten robi coś podobnego. Ja już myślałam, że, że kolejna ten ukryta czarownica, nie? Tak jak ta, jak ona się nazywała, ta nasza wiedźma Hanna, ona pocierała palcami, czy tam kartkę papieru, coś takiego i te, te pyłek, iskry, coś tam leciało, nie? Wiki wydaje się zdenerwowana i nie do końca wie, jak to rozegrać. Chyba wszystko zależy ode mnie. Poproszę grzecznie. Wiki, ja muszę go tylko pożyczyć, tak? Potem może go mieć z powrotem. Tak.
Co ty na to, Olivia? To tylko kilka minut twojego cennego czasu, a ja będę ci winna przysługę. Nie chcę żadnej przysługi od ciebie. Fuck off. Ale jest coś, co ma Vicky. Coś, co chętnie wymieniłabym za amulet. Tak? Co to jest? Cokolwiek zechcesz, jest twoje. Oj, Vicky. Masz przerąbane. Tak się nie mówi. W takim razie chcę suknię hrabiny Wellington. Oprócz tego. <laughs> I teraz zaczynamy wyliczankę. Oprócz tego, oprócz tego, oprócz tego. Tylko to. Cokolwiek innego. Karla możesz nawet wziąć. Suknia albo nic z tego. Powodzenia w znalezieniu kolejnego patrona last minute. O, przepraszam, jaka suknia? Nigdy nie oddałabym nikomu tej sukni. Dobrze o tym wiesz. W takim razie twoja mała przyjaciółeczka nigdy nie pójdzie do Karnstein. No cóż, znasz moją ofertę. Pozwolę ci się zastanowić. A w dupie mam twoje zastanawianie się. Ja nigdzie nie idę do żadnego Karnstein. Ja tam nigdy nie chciałam się edukować, prawda, poza szkolnictwem tutaj średnim. I zgadnijcie co. Pójdę na studia. Czy to dzienne, czy zaoczne, pójdę. I to bardzo mi się nie podoba, no ale trudno. Na razie. Olivia wychodzi triumfalnie. Już po jej wyjściu Vicky chwyta za stojący w pobliżu wazon i ciska nim w przeciwległą ścianę, rozbijając go w drobny mak. No cóż, bywa i tak. Um, jeżeli będę trochę niewyraźnie mówiła, sorry, ale jadłam suszone bananki. Brawo ja. Dru- druga rzecz, nie, napiszcie, co teraz jecie, oglądając odcinek. Jestem mega ciekawa, ja, no ja, ja by co, ciągle coś jem. <laughs> I przez to zaczynam tyć. No siedzenie w domu mi nie służy, ale myślę, że po świętach, nie wiem, czy, czy wy też tak macie po świętach, zawsze jest taka tendencja, że przestajemy jeść i, i chudniemy. Ja przynajmniej tak mam od dwóch lat. W porządku, a więc to musi być całkiem niezła kiecka, co? To coś więcej niż tylko suknia. Nieładnie było żartować, Sydney. Ja rozumiem, że masz zły humor, ale jakby no, nie odbija się na innych tego. Muszę wyjść, ale chcę wiedzieć więcej. Więc pytamy... <laughs> Kto pyta, nie błądzi, jest takie bardzo znane powiedzenie. Mm, a więc o co chodzi z tą suknią? Musi być niezwykle szykowna. Przed chwilą mówiłaś kiecka. Należała do mojej matki. O, rozumiem. Zaraz, czemu Olivia chce mieć starą suknię twojej matki?
O, to bardzo znana suknia sprzed stu pięćdziesięciu lat, z czasów zanim staliśmy się wampirami. Na jej materiał wplecione są czary. W jej materiał. Nosząc ją, moja matka potrafiła oczarować każdego, od prostego handlarza jabłek po księcia. Nie, żeby potrzebowała do tego tej sukni. Poradziłaby sobie i tak bez niej. Jeśli była choć trochę podobna do Wiki, potrafię to sobie wyobrazić. Hmm. <clears throat> No więc nagle nasza główna bohaterka stwierdza, że jednak Wiki jest atrakcyjna w jej oczach. Okej. Okay. To dlaczego Oliwia ją chce? Bo jest magiczna? Prawdopodobnie. Albo po prostu chciała poprosić o coś, czego nie będę chciała oddać. Kiedy przypomina mi się matka, widzę ją właśnie w tej sukni. Niewiele mi po niej pozostało. Tak mi przykro, Wiki. Oliwia to straszna jędza. A dziwne, nie? Nie ma w tym mieście, w okolicy, <coughs> sorry, nikogo, kto... Sorry za też... Nie, ja wstaję, wiecie co? Ja zdaję sobie sprawę z tego, że może was to denerwować, ja też sama nie lubię dźwięków w tle. Usiądę w innym miejscu, mam słabszy internet tu, ale być może yy, nie będzie wam skrzypiało. Mm. Co chciałam? Zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Nieważne. Tak. Ale potrzebujemy tego amuletu. Aha, właśnie, że nigdzie w okolicy nie ma żadnego, żadnej osoby, która miałaby taki amulet do pożyczenia, nie? Oliwia jest jedyną osobą w mieście. Nie martw się, Wiki. Znajdziemy inny sposób. Wątpię. Delikatnie ściskasz ją za ramię. Ojeju, czkawka. Nie teraz. Na pewno coś wymyślimy. Gdyby ktoś chciał mi zabrać cokolwiek, co należało do mojej matki, posłałabym go wprost do piekła. Zapomnij o tym. Hmm. Dzięki, że się starałaś, Wiki. Muszę lecieć do taty, ale niedługo wrócę, dobrze? Dobrze. Zaczekaj, proszę, weź to. Grzebie w swojej torebce i po chwili wręcza ci małą, czarną flanelową paczuszkę. Z przodu ma wyhaftowaną srebrną nicią jakiś dziwny symbol, którego nigdy wcześniej nie widziałaś. Co to jest? To dla twojego ojca. Ochroni go. O, dziękuję, ale nie sądzę, żeby jakaś paczuszka uchroniła go przed wysokim cholesterolem. Sydney, chyba nie myślisz, że to zbiego, że to